Hej, hej! Witam Was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku. Dziś, moi drodzy, na naszej macie dość czasochłonne zdrapeczki. Mamy tutaj owocówkę Paradiso, Ekstra Linię i krzyżówkę X X L. I moi drodzy, co zauważyłam przed odcinkiem? Że to, co łączy te wszystkie zdrapeczki, to kolor różowy. Gdy wybierałam zdrapki, nie myślałam, aby brać je pod kolor, ale tak się złożyło, takie moje trafne spostrzeżenie. Zaczynajmy, bo to są dość czasochłonne zdrapeczki. Krzyżóweczkę zaraz nadrapiemy. No i proszę, jak szybciutko. Krzyżóweczkę mamy z numerkiem szesnastym i moi drodzy, po nadrapaniu wygląda ona tak. Na różowej utworzył nam się tylko jeden wyraz. Goniec pół na pół. A więc zaczynajmy. No jestem ciekawa, jak ta krzyżówa nam tutaj wypadnie. No to zaczynajmy ostatni rządek do golenia. A mamy O i wpada nam T. O to akurat dobrze, bo to jest dosyć sporo tych O. Także zaczynajmy. Tutaj mamy morgę, tutaj mamy gong, tutaj do Bogdana nam wpada O, tutaj mamy T i tutaj w kosie mamy ostatnie O. A więc tutaj wyczyszczone. No to teraz do gońca polecimy. No już troszkę lepiej wygląda, już nie jest pół na pół. A teraz tutaj O i T. Także tutaj zaczniemy sobie od hipoteki. Tutaj mamy zaraz T, tutaj widzę I, O, I, T i tworzy nam się drugie słówko na różowej. O, różowa jednak poleciała. Mamy Hefajstosa. Tutaj od razu do stepu, tutaj do sztabu. Tutaj mamy kolejne T, tutaj mamy O, tutaj jest T, tutaj do tortu wpadają nam obydwie literki. I to na tyle. No zobaczmy teraz tutaj. I tak, tutaj nam powstaje osa i to jest nasz pierwszy wyraz na pomarańczowej. Tutaj od razu do stanu mamy T, tu jest kolejna T, tutaj mamy noc, tutaj do Nestora nam wpadają obie literki, tutaj jeszcze O, tutaj do Egiptu T i tutaj sową będziemy kończyć. A będziemy kończyć, tak. No dobra, to kolejne dwie literki, a jest to U i I. No zobaczcie, może i ten bonus nam się otworzy. Ale póki co U i I.
I tak, tu mamy nutę, tutaj mamy unię, tutaj do Nilu, tutaj kolejne ładne skupisko I. I tutaj mamy, kochani, pierwszy wyraz cis. Tutaj mamy od razu drugi wyraz limfa. Tutaj mamy I, tutaj jest I, tutaj powyżej U. I zobaczcie, jak nam ładnie te literki wpadają. No dobra, chyba wszystkie, a więc teraz tutaj do gońca lecimy wymazać sobie I. No, teraz trzymajcie kciuki, żeby to N nam wpadło. A na różowej, a na różowej to na tyle. No dobra, to teraz ostatnia z krzyżówek. U i I. Tutaj mamy I, tu mamy jeńca, jeszcze tylko ta N-ka właśnie nam tutaj brakuje. Tej N-ki bardzo tutaj potrzebujemy. Tutaj jeszcze mamy izbę, tutaj mamy media. Zobaczcie, po, po dwa słówka nam się wszędzie uszykowały. Tutaj mamy U i to na tyle. Także naprawdę super by było, jakby nam wpadło to N. A czy wpadnie? Mamy Y i mamy K na końcu. Ale K dobrze wróży, a zaraz Wam powiem dlaczego. Także szukamy Y i K. Tu mamy dyrygenta, tutaj mamy Mazury, tutaj mamy kosa i moi drodzy, to jest nasz trzeci wyraz. A więc jednak coś wygramy. Na razie dycha jest. Także tutaj, moi drodzy, w niebieskiej trzy słówka. Mamy tutaj cis, kos, lim, a nawet cztery mamy. Mamy cis, mamy kos, mamy limfę i mamy blask. Bo ja blasku nie zaznaczyłam. To, moi drodzy, mamy tutaj już dwie dyszki. Chyba że coś poknociłam. Ale mam nadzieję, że nie. No dobra, tutaj Y i K. I tutaj od razu do kwasu sobie wpadnie K. Tutaj mamy kolejne, tutaj mamy Y, tutaj mamy kicz. Tutaj do hipoteki nam wpadnie K. Tutaj mamy i Y, i K. I kto nas tu blokuje? Oczywiście N. Także, moi drodzy, tu się nic nie udało wykaraskać. Mamy Hefajstosa, mamy alfę i to są dwa wyrazy. O jedno słówko za mało. No dobra, to polecimy tutaj i szukamy tutaj Y i K. Tu jeszcze mieliśmy, widzę, A. Tak od razu mi się rzuciło w oczy. Tu mamy Y, tu mamy K. Tutaj mamy flakon. I tutaj kończymy z tymi dwoma słówkami. Osa i media. Także, moi drodzy, tutaj by mogło być razy jeden. Goniec by miał dla nas, no ładnie by miał siedem dych. Ale nie jest źle, bo my wygraliśmy dwadzieścia złotych.
Kontrolne literki C. I mamy na tej zdrapce dwie dyszki, także fajnie. Wygraną już mamy i to nie tylko zwrot. A więc, moi drodzy, jedziemy dalej. Może teraz coś mniejszego. Owocowa eksplozja z numerkiem dwadzieścia jeden. I zaczynajmy. I tak, pierwsze owocki. Tutaj trzeba tak uważać na te kontrolne literki. Truskawka i banan. Także szukamy truskawek i bananów. I tak, tutaj już mamy skupisko bananów. Od razu poniżej jest truskawa. Tutaj tak w samotności truskawka. Tutaj kolejna. O, a tutaj nawet sam banan sobie siedzi. I to na tyle. Dobra, kolejne dwa. Figa i karambola. Także tak, tu mamy karambolę, tutaj jest figa, tutaj kolejne dwie figi. O, tutaj ładne skupisko karamboli. Tutaj mamy figę. I tutaj zobaczcie, ładnie w rządku sobie trzy karambole. Dobra, to kolejne dwa. Winogrono i wiśnie. I zobaczcie, tak jak tam były karambole, tak tutaj ładnie wiśnie sobie się ulokowały. Tutaj mamy winogronko, tutaj jeszcze wisienki są. Tutaj już tak pojedynczo. No i tutaj takie samotne winogronko. Ale już nie jest samotne, bo jest wydrapane. No tu jeszcze wisienki. I to by było na tyle. Dobra, kolejne dwa symbole, a jest to gruszka i pomarańcza. Także tutaj mamy pomarańczkę od razu obok gruszka, tutaj kolejna, tu mamy następną, tu jest pomarańczka, tu jeszcze gruszka, tu pomarańcz i tutaj jeszcze dwie gruszki. A zobaczcie, jak to nie wydrapał tutaj winogrona. No dobra, teraz już jest ok. A my będziemy szukać cytryn i ananasów. I tak, tu od razu na pierwszy rzut oka cytrynka, tutaj kolejne. Tutaj mamy jeszcze kilka cytryn, tu jeszcze jedna. No, ananasy też są. No jest jeden, ale jest. To kolejne arbuzy i kokosy. I kokos to tutaj są chyba tylko te dwa. Tutaj zaraz poniżej arbuzy się ulokowały. I tu jeszcze jeden arbuzik. No dobra, trzymajcie mocno kciuki za ostatnie dwa owocki. Melon i awokado.
Także jedziemy. Awokado mamy, meloniki też są, ale Wam powiem, że tutaj raczej kruchutko. Kruchutko z linią. No linii nie ma, zdrapkę mamy pustą. Także kontrolne różne. No ta zdrapka akurat przegrana. No to teraz Paradiso, linię zostawimy sobie na koniec. Zdrapka z numerkiem ósmym. Także mój ulubiony numerek. I zobaczymy, czy ten mój numerek przyniesie nam jakieś fajne wygrane. A będziemy rozpoczynać od kostki i motylka. Także kostka i motylek. I tak, tu mamy dwie kostki w parce, ładnie sobie siedzą. Tutaj mamy motylka. I na dole, no już tutaj jest motylek, a kostek więcej nie ma. No to wędrujemy do góry, a kolejne będą kostium i fala. Kostium i fala. Kostium mamy tutaj. Tutaj jest kolejny do pary. I na dole zapewne będą fale i są aż dwie. Ale kostium też się znalazł. No to następne nuta i delfin. I tak, tu rozpoczynamy sobie delfinkiem, tu zaraz nieopodal mamy nutę. Tutaj kolejny delfin. W czwórce nic. I na dole zobaczcie, jak ładnie tu się nuty ułożyły. Takie ładne skupisko. Dobra. No to następne parasol i kapelusz. Tu mamy dwa kapelusze. Tutaj za to jest parasol. No akurat pojedynczo. I na dole nie mamy już nic z tych symboli. No to szukamy tutaj. Bluzka i słonko. I tak, tu od razu mamy słoneczko. Tu jest kolejne słonko. No i bluzka pewnie na dole będzie, a jak? To jest dobre w tych zdrapkach, że zawsze ten jeden symbol chociaż jest. Chmurka i torba. I tak, tu mamy torbę. Tu mamy chmurę. Tutaj nic. I tutaj jeszcze jest chmurka, a nawet i druga torba.
No to kolejne ryba i wodolot. Tutaj mamy rybę. Tutaj jest wodolot. No zobaczcie, termometr by mógł nam wpaść. Tu jeszcze mieliśmy rybkę. I tutaj poniżej już nie mamy nic. No dobra, kolejne symbole, piłka i kotwica. No dużo już ich nie zostało, ale może coś nam akurat wpadnie przydatnego. Tutaj jest piłka, tutaj nic i na dole jest piłeczka. Dobra, jedziemy do góry, a tutaj czekają na nas galoty i latarnia. I tak, tutaj mamy shorty, tu za to jest latarnia, tutaj nic i na dole no są te galoty. Patrzcie, tutaj też nam brakuje tego termometru. No dobra, ostatnie dwa symbole, ostatnie szanse na wygraną. A mamy flaminga i ośmiornicę. No zobaczmy. Jest flaming, jest ośmiornica. Tutaj kolejna ośmiornica. I na dole, no mamy tego flaminga, ale wiadro nas tutaj blokuje do dwudziestu złotych. Także kochani, no co? No pusto. Kontrolne M Y R, także zdrapka pusta. No zobaczymy. Została nam ostatnia ze zdrapek ekstra linie z numerkiem osiemnastym. I zerknijmy, co tutaj nam się kryje. A kryje się cytryna i arbuz. Tak owocowo zaczynamy. A więc szukajmy cytrynka i arbuz. Tutaj nic, nic. Tutaj również licho. Tutaj też nie ma. No i tutaj w końcu mamy tego arbuza. I tutaj poniżej już nie ma. No cytryna się nam nie pokazała. Ale może się pokaże moneta i krab. Moneta i krab. I tak, tutaj mamy krabika. Za to tutaj jest moneta. Tutaj kolejny krab. Tutaj mamy krabika. Tutaj nic. Tutaj mamy kraba. I tutaj na dole ani kraba, ani monety. Kości i diament. I tak, tu mamy kosteczki, tutaj są kolejne. Tutaj mamy następne kości.
No diamentu póki co nie widzę żadnego. Ale za to zobaczcie, jak kości nam ładnie tutaj obrodziły. Można by powiedzieć, że kości za kościami nam wpadały. No dobra. No to kolejne. Rower i popcorn. Także szukamy. Popcorn jest. Rowera na razie nie widać, ale za to tutaj mamy popcornik. I tutaj będziemy kończyć jeszcze popcornem. No rower w ogóle się nie... A nie, jest rower. No dobra, kolejne symbole. Słoń i moneta. Także szukajmy słonia i monetek. No i dopiero słonik na nas tutaj czekał i to jedyny słonik. Jaka moneta? Przecież ja korony szukam. Tu mamy koronę. No właśnie tak, tak mi się coś nie pasowało, że ja tą monetę już szukałam. Także kochani, jedziemy znów do góry i szukamy koron. No ale koron nie ma, także tylko ta jedna była. No dobra, jedziemy dalej. Ptak i klucz. Także szukamy ptaków i kluczy. Jest ptaszek, jest klucz, jest kolejny ptak. Tu mamy kluczyk. Tutaj następny klucz. No coś zaczęło nam fajnie wpadać. Tu mamy klucz. O i tutaj mamy jeszcze jeden kluczyk. No dobra, kolejne dwa symbole. Wiatrak i gwiazda. Także gwiazdki i wiatraki teraz. Tu mamy gwiazdkę. Tutaj mamy wiatrak. Tutaj gwiazdka razem z wiatrakiem. Tutaj mamy gwiazdkę. I tutaj mamy wiatraczek. A nawet i dwa. Dobra, to jedziemy. Kolejne symbole. Kwiat i okulary. I tak, mamy kwiat. Tu była jeszcze jedna gwiazdka. Tu jest kolejny kwiatek. Tutaj mamy okulary. Tutaj jest kwiatek. Tu jeszcze jeden. Tutaj nic. Tutaj mamy kwiat. I tutaj już nic. Dobra, jedziemy kolejne symbole. Parasol i księżyc.
Parasole i księżyce by były bardzo mile tutaj widziane. No mamy parasol, mamy i księżyc koło parasola od razu. Księżyc i parasol. Tu mamy parasolkę. Tutaj mamy kolejną. I tutaj proszę i księżyc, i parasol. No dobra, to kolejne symbole. Piłka i czapka. Piłka i czapka. Tutaj chyba licho będzie. No, ani piłki, ani czapki. No to lecimy kolejne. Biedronka. No znowu ten stojak. Biedronka i sakwa. Biedronka i sakwa. I tak, mamy tutaj biedronkę. Tu jest biedronka ze sakwą i moi drodzy, mamy linię. Także jest druga zdrapka wygrana dzisiaj. No i fajnie. Biedronka i sakwa. Jednak ten stojak bez powodu się nie zsuwa. Tu mamy biedronę i sakwę. Tutaj również są w parce. Tutaj nic. I tutaj mamy jeszcze dwie biedrony. No dobra, to lecimy przedostatnie dwa symbole, a będą to klapki i podkowa. No to szukamy klapki i podkowa. Podkowa jest. Tutaj za to są klapki. Tutaj mamy podkówkę. Tutaj nic i tutaj wpadają nam klapki. I dwa ostatnie symbole, które tu jeszcze mogą nabroić. Serducho i lody. Także zobaczmy, czy nam coś tutaj dojdzie. Serducho i lody. Tutaj mamy serce. Tutaj mamy drugie serducho, a lodów nie ma. Także, kochani, mamy jedną, zdrap-, jedną linię, a pod naszą linią mamy zwrocik dziesięć złotych. Dobry i zwrocik. Do puli dokładamy kontrolne literki C. Draping wcale źle nie wyszedł, bo mamy tutaj dwie przegrane zdrapeczki, ale są i dwie wygrane. Także, kochani, dzisiaj wygraliśmy trzydzieści złotych, a tym samym mamy tylko delikatny, maleńki minusik. Draping uważam za udany. Ja Was bardzo cieplutko pozdrawiam. Dziękuję Wam pięknie za obecność na dzisiejszym spotkaniu. Trzymajcie już kciuki na kolejny odcinek i do następnego. No to pa!